Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Osoba introwertyczna, która nigdy w życiu nie trenowała, pracuje przed komputerem, bez ludzi, która do szczęścia nie potrzebuje towarzystwa ludzi. Co byście jej polecili?
Polecenie takiej osobie praktyki jogi jest jak najbardziej, myślę, że jak najbardziej na miejscu. Jest taką aktywnością, która pozwoli zacząć dość łagodnie, dość spokojnie, jakby w takim zgodzie ze sobą. Jeśli ta osoba się za bardzo nie rusza, to pójście na przykład na crossfit czy zaczęcie biegania jest takim od razu zaczęciem z wysokiego C, a rozpocząć praktykę jogi można od bardzo łagodnych form praktyki.
I kolejna rzecz, jaka mi przychodzi do głowy, to próbowałabym znaleźć być może jakieś praktyki właśnie online'owe. Oczywiście zaproszę na swój własny kanał, bo tam dużo ich się pojawia. I dla osoby, która nie ma ochoty wychodzić z domu, jest właśnie raczej domatorem, to może okazać się naprawdę w porządku rozwiązanie, żeby nie szukać aktywności zorganizowanych. I joga ma też ten plus, że to, o czym cały czas mówię, o tym takim wglądzie w swoje własne ciało, pozwala rozpocząć praktykę w sposób bezpieczny. Ruszajmy się, to jest <laughs> najważniejsze, ale jeżeli realnie od bardzo, bardzo dawna nasze ciało nie ruszało się w żaden specjalny sposób, spędzamy godziny przed monitorem, to joga, nawet prowadzona przez internet, będzie dla nas dobrym rozwiązaniem, ponieważ będziemy dostawać dużo informacji, w jaki sposób możemy sprawdzić, czy idziemy dobrą drogą, czy sobie czegoś nie robimy złego. Takie zauważanie wrażeń płynących z ciała pozwoli nam właśnie w taki bezpieczny, bezkontuzyjny sposób wejść na ścieżkę szeroko pojętego ruchu. No i może przy tej jodze zostaniemy, zachęcam, a może gdzieś pójdziemy dalej.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.